Troje, witam. Witam, dzień dobry. Rozpoczynamy kolejny program Idź na całość. To jest Klaudia Janusz. E, Klaudia Janusz, czy jesteś e, ludźmi?
No, zależy.
Nie. No to się okaże. Dobrze, zapraszam. E, e, ja ja, e, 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 w cylinder, cylinder w, pa, e, w pasy biało-czerwone. E, zawartość świnki czy cylinder? A dlaczego ta świnia ma kły? Świnka czy cylinder?
Świnkę.
A co było pod cylindrem?
Od Królowej Alp Włoskich. pięć tysięcy siedemset dniowe w czas w Polsce dla pół tysiąca osób. Wartość nagrody osiemnaście złotych.
osiemnaście. No cóż, nie ma, nie ma wycieczki, ale jest świnka. Może by tak bramka numer trzy. Bramka numer?
Tak.
Proszę o odsłonięcie bramki numer trzy. Bardzo piękna. Nie wiem, czy uprawiacie jak... E, czy mogło być lepiej?
Tak.
<laughs> Dziękuję pięknie. Dziękuję, Klaudianusz. Gratuluję. Znakomicie.